Dzień dobry, dzień dobry. Witam moi mili w tym tak naprawdę szczególnym dniu 1 maja. Dlaczego mówię szczególny? Niektórzy się mogą oburzyć, powiedzą, że to jest komunistyczne święto. Otóż, moi drodzy, nie. Jak większość świąt, ewentualnie większość takich rocznic, komuniści oczywiście to ukradli. Druga międzynarodówka przygarnęła sobie tak naprawdę z rocznicy strajków w Chicago z 1886 roku, gdzie zwykli ludzie, którzy nie mieli nic wspólnego z polityką, zaczęli strajkować przeciwko niskim płacom, przeciwko 12-godzinnemu dniu pracy. Zrobili strajk, strajki te oczywiście były tłumione krwawo, tak, moi drodzy. I druga międzynarodówka komunistyczna w roku 1890 po prostu stwierdziła, że fajnie będzie sobie zrobić na tym wydarzeniu swój PR. W Polsce to święto zostało wprowadzone w 1950 roku, jednakże korzenie tego wszystkiego nie mają nic wspólnego z komunizmem. To tak dla jasności. Ja wszystkim ludziom pracującym, czy to są górnicy, czy elektrycy, czy kierowcy, czy rolnicy, wszyscy, którzy są związani z dziełem pracy, życzę im wszystkiego dobrego, żeby warunki ich pracy były dobre, żeby płaca za ich pracę była również odpowiednia. Moi drodzy, niech się po prostu wiedzie. To jest tak naprawdę święto wszystkich uczciwych ludzi. Bo uczciwi ludzie tak naprawdę zarabiają na swoje życie swoją uczciwą pracą. Tak to widzę. I moi drodzy, jeszcze raz powtarzam, genealogia święta pracy tak naprawdę nie ma nic wspólnego z komunizmem, bo to stworzyli zwykli ludzie. A oczywiście, jak zwykle, komuniści z socjalistami się do tego podłączyli. Ale dosyć tego mojego długiego wstępu. Zaczynamy. Wczoraj tak naprawdę obchodziliśmy, a w zasadzie to już dzisiaj, jeszcze jedną rocznicę, o której obecnie się nie mówi, bo to niedobra jest mówić. Ja będę mówił. Na waszych ekranach bardzo wymowne zdjęcie. To jest zdjęcie koloryzowane, żeby był ładniejszy odbiór, bo <laughs> w tamtych czasach oczywiście były czarno-białe. Ale w czym jest rzecz?
30 kwietnia 1945 roku radzieccy żołnierze Aleksiej Berest, Michaił Jegorow i Melton Kantaria podnieśli sztandar zwycięstwa nad Reichstagiem. Tak podają oficjalne źródła. Z raportu dowódcy III Armii Uderzeniowej, bohatera Związku Radzieckiego, generała pułkownika Kuzniecowa do szefa Głównego Wydziału Politycznego Armii Czerwonej o bitwie o Reichstag i podniesieniu nad nim sztandaru zwycięstwa. Cytuję. 30 kwietnia 1945 roku o godzinie 14:25 żołnierze kompanii starszego sierżanta Sianowa przedarli się po schodach na dach budynku, dotarli pod kopułę Reichstagu. Odważni żołnierze, porucznik Berest, członek Armii Czerwonej Jegorow i bezpartyjny młodszy sierżant Kantaria rozłożyli sztandar, a jeden z nich dumnie wzniósł się nad budynkiem niemieckiego parlamentu. Flaga Związku Radzieckiego jest symbolem naszego wielkiego zwycięstwa. Moi drodzy, nie można o tych rzeczach zapominać. Czy się to komuś podoba, czy nie, ale tak po prostu było. Dlaczego ja o tym wspominam? Otóż, moi drodzy, dlatego, że już pokazuję. Dyktator kijowski odrzuca zawieszenie broni na czas 7 maj, 11 maj, ponieważ uważa, że jest to rosyjska manipulacja i Ukraińcy nie poddadzą się i będą walczyć dalej. Cóż mam powiedzieć? Ten człowiek liczy na to, że sprowokuje jednak Rosję do czegoś grubszego. Osobiście uważam, że swój naród wysyła na bezsensowną śmierć w imię swoich chorych wizji i fantazji. Takie jest moje zdanie, taka jest moja subiektywna opinia. No cóż, co mam wam powiedzieć? Ale to nie bierze się tak naprawdę z jego obecnego tak naprawdę światopoglądu. Oni to po prostu mają we krwi. Czemu? Już tłumaczę. Na waszych ekranach w tej chwili jest to z polskiej gazety z roku 1919. Kraków, 28 kwietnia. Co dzień niesie. Bohaterstwo kobiet żołnierzy w bojach pod Lwowem. Kobiety żołnierze mają już zaszczytną kartę w historii obrony Lwowa. Jak nam donoszą, kobiety brały udział w ostatniej zwycięskiej ofensywie pod Lwowem. Szły one prawie w pierwszej linii i mimo ognia nieprzyjacielskiego wzięły udział w ataku piechoty na las Oświecę, las Gaj i Zubrze. Oddały przytem nieocenione usługi, przebiegające pole wśród gradów pocisku i spełniając z poświęceniem powierzoną sobie funkcję. Szczególniej odznaczyły się Halina Kowalska, Halina Wasilewska i Wiktoria Stokowska.
Ile nafty ukradli nam Ukraińcy? Nasz korespondent wiedeński telefonuje. Wedle urzędowego ogłoszenia przedstawiciela Ukrainy Zachodniej we Wiedniu w miesiącu grudniu w 1918 roku wywieźli Ukraińcy z Borysławia i Tustanowa 5268 cystern ropy, a w styczniu 1919 roku 5330 cystern. Sprawozdania za okres późniejszy dotąd nie ogłoszono. Tak, moi drodzy, Polacy walczyli. Tak, widzieliście to, pisownia była oryginalna, starałem się zacytować w oryginale. Polacy i Polki walczyły z Ukraińcami w roku 1918-1919. Tak to wyglądało. No cóż, oni potrafią walczyć z kobietami, a wstęp do jakiegoś SS to dla nich jest po prostu najwyższy honor. Tak to widzę, taka jest moja subiektywna opinia. Także tutaj dla Zełenskiego zwykły człowiek się nie liczy. Ważne, żeby jego wizja i ambicja, chora zresztą, były zaspokojone. Wspomniałem tutaj przed sekundą o SS. Tak, moi drodzy, i tutaj zdjęcie jest nieprzypadkowe, bo SS samo w sobie to była taka, można powiedzieć, partyjna policja, jednakże Waffen SS, no to były siły zbrojne, bo pamiętamy, że SS wywodziło się z SA, czyli ze Sturmabteilung. Ale skupmy się tutaj właśnie na tym Waffen SS. Zagraniczne formacje w Waffen SS stały się istotną częścią struktury pod koniec II wojny światowej, zwłaszcza po 1945 roku, kiedy Niemcy rozpoczęły aktywną rekrutację ochotników i poborowych z krajów okupowanych i państw alianckich. W 1945 roku prawie 40% personelu Waffen SS stanowili obcokrajowcy. Oto główne grupy. Europa Zachodnia. Holandia. W dywizjach SS służyło około od 25 do 30 tysięcy Holendrów, w tym w 23. Dywizji Grenadierów SS Niderland. Belgia. Flemings 10 tysięcy w dywizji Langemark. Walonowie 8 tysięcy w dywizji walońskiej, słynny dowódca Leon Degrelle. Francja 8 tysięcy ludzi w 33. Dywizji Grenadierów SS Charlemagne. Walczyli nawet w Berlinie w 1945 roku. Dania i Norwegia 6 tysięcy Duńczyków i Norwegów w dywizjach Nordland i Viking. Europa Wschodnia i kraje bałtyckie. Estonia, Łotwa, Litwa. Łotysze, najliczniejsza grupa, około 80 do 150 tysięcy w 15 i 19 Dywizji Grenadierów SS. Estończycy 20 tysięcy w 20 Dywizji Grenadierów SS. Litwini uczestniczyli mniej ze względu na opór władz. Ukraina. Od 30 tysięcy ochotników służyło w jednostkach Waffen SS w 14. Dywizji Grenadierów SS Galicjen i innych jednostkach. Przedstawiciele tej grupy etnicznej złożyli łącznie ponad 80 tysięcy wniosków o dobrowolne wstąpienie do oddziałów SS, głównie z obwodów zachodniej Ukrainy. Chorwacja i Bośnia. Chorwaci 30 tysięcy w 13. Dywizji Górskiej SS Handiar. Muzułmanie bośniaccy 21 tysięcy. Te same jednostki motywowane nastrojami antyserbskimi. Skandynawia i inne regiony. Finowie 1400 ochotników dywizji Wikingów. Finlandia oficjalnie nie była częścią SS. Szwecja 200-300 wolontariuszy. Hiszpania. Byli żołnierze Błękitnej Dywizji Wehrmachtu, później dołączyli do SS. Udział w przestępstwach. W operacjach karnych brało udział wiele jednostek zagranicznych. Łotewska dywizja brały udział w Holokauście i walce z partyzantami na Białorusi. Bośniacka dywizja Handiar zasłynęła z masowych mordów Serbów. W tłumieniu Powstania Warszawskiego w 1944 roku brali udział ochotnicy francuscy i ukraińscy. Ważne, moi drodzy, że pomimo prób niektórych grup mających na celu wybielanie historii zagranicznych formacji SS, Trybunał Norymberski uznał cały korpus SS, łącznie z obcymi, za organizację przestępczą. Ich rola w ludobójstwie i zbrodniach wojennych jest niewątpliwa. Ja chciałbym tu dodać od siebie jeszcze, ponieważ źródła, <laughs> to jest wcale nie dziwne, bardzo, że to się tak wyrażę, nie chcą wspominać o brytyjskich SS-manach. No niewielu ich było, 186, ale byli to ochotnicy. Moi drodzy, możecie szukać na kartach historii wszędzie. Nie znajdziecie SS-manów z Polski. Tak. No cóż, ja nie dziwię się, że zachodnia Europa tak mocno wspiera banderowski reżim kijowski, kiedy mają takich przodków. Ja to tylko tak zostawię, bo jak zwykle jest to moja subiektywna opinia. Wspomniałem tutaj o Ukrainie, oczywiście o zapędach Zełenskiego, ale ja tu troszeczkę z innej beczki. Wszyscy widzimy na terenie polskich miast tych ukraińskich patriotów i bohaterów, którzy ze swoimi flagami próbują wymuszać i ograniczać przestrzeń Polakom, innym ludziom i chcą przerzucać odpowiedzialność za tak naprawdę swoją wojnę na innych. Ja wam pokażę, jak w Czechach wygląda ta sytuacja.
Na Ukrajinu! A proč ne?
Nezkoušej to tady.
Co vůbec děláte?
No cóż, jedyne co mi przychodzi do głowy, żeby to skomentować, powiem tak. Karma wraca. Sekcja komentarzy należy do Was. Mam takie powiedzenie, słyszeliście je niejednokrotnie, że Pan Bóg nierychliwy, ale sprawiedliwy. Otóż na waszych ekranach teraz, jak to się mówi, Der Onet, który zrozpaczony, taki pełen paniki artykuł stworzył. Państwa Europy wysyłają wsparcie do Izraela. Chodzi o potężne pożary. Ponieważ w Izraelu od tygodnia już pojawiają się przepotężne pożary w okolicach Jerozolimy i w innych częściach tego państwa. Ja ten artykuł podlinkuję, oczywiście będziecie mogli sobie przeczytać. Natomiast ja uważam tak, na początku powiedziałem, że nic nie dzieje się bez przyczyny. Dlaczego? Moi drodzy, teraz to, co zobaczycie, jest dla ludzi o mocnych nerwach, więc kto nie może patrzeć, no cóż, niech nie patrzy. To jest minutowy filmik ze zbrodni izraelskich.
يا رب. دخلوها دخل. تعالي تعالي، اقف اقف. هات شريطة من عندك، هات شريطة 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 بسرعة، هات شريطة. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب. استهداف مباشر على المدنيين والأطفال والنساء على مفترق الغفري. الآن استهداف مباشر على مفترق الغفري. يا الله يا الله. يا الله.
Moi drodzy, widzieliście materiał. Według danych z Izraela, ja zacytuję. Izrael przygotowuje się do rozszerzenia operacji wojskowej w strefie Gazy i powołuje znaczną liczbę rezerwistów. Tak podaje Onet. Jest to izraelski portal. To słuszna decyzja. Wciąż pozostaje tam wielu niezabitych terrorystów, których należy pilnie zlikwidować. Tak podaje izraelskie źródło, moi drodzy. Widzieliście tych terrorystów na tym zdjęciu. Od czasu wznowienia walk 18 marca w strefie Gazy zabito 2273 osoby. 40% z nich to były dzieci. No cóż, ale powiem tak, jest odpowiedź Żydów w stosunku do postępowania Netanyahu. Zobaczcie ten materiał.
You kill baby! You kill baby! You kill baby! You kill baby!
You are a racist pig! You are a war criminal! You are a war criminal! You are a war criminal who spews hatred! You are disgusting! And you destroy my religion! You destroy my religion with your hatred. To be in The Hague, you are a racist, war criminal, and you're hurting my religion. My religion as a Jew. You are creating the anti-Semitism. I never supported 9/11. You support genocide. You're destroying Judaism with your hate. Baby killer, extremist, racist, ethnic cleanser, genocide. Get out of our house. We don't want you here. And you're destroying my religion. You're creating anti-Semitism. Shame on
Otóż na Kapitolu w Waszyngtonie minister obrony Izraela został nazwany przez amerykańskich Żydów rasistą, zbrodniarzem, mordercą dzieci i twórcą antysemityzmu. No, dostał wścieklizny, bo nie mógł używać epitetów antysemityzmu, nie mógł powoływać się na Holokaust wobec Żydów. Tak, moi drodzy. Ochrona bała się w ogóle zareagować, kogokolwiek zatrzymać, bo nikt nie chce być oskarżony o antysemityzm. Czyli, moi drodzy, dzieje się A dzieci giną. I tutaj, w tym miejscu, powiem uczciwie, wcale się nie dziwię, że pan Braun reaguje tak, jak reaguje na wszelkiego rodzaju symbole państwa żydowskiego, które, tak jak mówiłem we wczorajszym odcinku, państwo żydowskie sobie przywłaszcza. Wcale się panu Braunowi nie dziwię. No cóż, mamy czasy ciekawe, że ten, który mówi prawdę, jest uznawany za idiotę i jest szarpany po sądach, prokuratorach, a ten, który jest, można powiedzieć, zbrodniarzem, bryluje w świecie reflektorów, tak jak na przykład Netanyahu. Tak to widzę, taka jest moja subiektywna opinia. Szanowni, wspomniałem tutaj o Grzegorzu Braunie, o kierowaniu wniosku do prokuratura przeciwko niemu. Za tym stoi ta kandydatka na prezydentkę Magdalena Biejat, o której wczoraj wspominałem, ale można powiedzieć, nie wyczerpałem do końca tematu. O co chodzi? Magdalena Biejat powiedziała, że kult żołnierzy wyklętych powinien zacząć był wygaszany, bo miesza bohaterów ze zbrodniarzami. Tak powiedziała 1 marca w Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Zapowiedziała, że doprowadzi do przyjęcia ustawy o zadośćuczynieniach dla rodzin ofiar żołnierzy wyklętych. I moi drodzy, troszeczkę się we mnie zagotowało. Czemu? Jak większość z was wie, mój dziadek był żołnierzem, ja nie mówię wyklęci, był żołnierzem niezłomnym. Należał do zgrupowania generała Stanisława Sojczyńskiego Warszyca. Mówię generała, bo został pośmiertnie awansowany do stopnia generała, wtedy był kapitanem. Moi drodzy, ja znam to, można powiedzieć, z pierwszej ręki te relacje. Żołnierze Warszyca nie walczyli z ludźmi zwykłymi. Walczyli z najeźdźcą sowieckim, walczyli z Powiatowym Urzędem Bezpieczeństwa Publicznego w Radomsku, z Wojewódzkim Urzędem Bezpieczeństwa Publicznego w Łodzi, Częstochowie. To powiedzcie mi, ofiary żołnierzy niezłomnych, żołnierzy wyklętych, kto to był? Ubole, sprzedawczyki, zdrajcy, którzy przyjechali tutaj na sowieckich czołgach, zainstalowani przez NKWD, tak, moi drodzy, bo trzeba zwracać uwagę, że zwykły żołnierz radziecki, on nie miał nic wspólnego z polityką. Natomiast żołnierz NKWD to był to ochotnik, można powiedzieć, zryty łeb komunistyczny. Większość tych NKWD-istów miała korzenie górali z góry Synaj. Oni byli nastawieni na zniszczenie państwa polskiego. To z nimi walczyli żołnierze niezłomni, żołnierze wyklęci. Czyli co? Magdalena Biejat chce teraz odszkodowania dla rodzin funkcjonariuszy urzędów bezpieczeństwa publicznego, dla oprawców, zbrodniarzy, morderców? Moi drodzy, to ma być kandydat dla prezydenta, który oprawcom, potomkom oprawców chce odszkodowania wypłacać? No, i jeszcze za chwilę się okaże, że będą chcieli przegłosować ustawę, żeby tym SS-manom lub Ukraińcom, którzy na przykład w Auschwitz czy w innych obozach pilnowali więźniów, płacić szkodliwe. Oczywiście, moi drodzy, jest to pewien wymiar czarnego humoru, ale ku temu to wszystko zmierza. Jeżeli nie będziemy mówić głośno o historii, jaka była, to za 15 lat, kiedy już ostatni świadkowie II wojny światowej umrą, znikną z tego świata, okaże się, że ta biedna Rzesza Niemiecka została zaatakowana przez tą butną Polskę. Tak, moi drodzy, bo takie głosy też się pojawiają, że druga wojna światowa została sprowokowana przez Polaków. Ja tego nie wymyślam. Wygooglujcie sobie. Więc takie osoby jak pani Magdalena Biejat w moim odczuciu, nawet, jak to się mówi, z ludzkiej przyzwoitości, nie powinny być brane pod uwagę w wyborach prezydenckich, bo generalnie reprezentuje wszystkich, tylko nie Polaków. Moi drodzy, tak, to był ostatni materiał tego dzisiejszego raportu. Raport krótki, jest majówka, nie musicie mnie słuchać, jak to się mówi, w takim wydłużonym formacie. Chciałem zaznaczyć pewne istotne rzeczy. Wam życzę w wypoczynku dobrej zabawy, że się tak wyrażę, bo to jest święto odpoczynku dla ludzi pracy, więc bawcie się, wypoczywajcie. Oczywiście pewne rzeczy z umiarem, ale musi być suchar. A mi się wydaje, że suchar taki a propos. Rok 1939, jedna z bitew kampanii wrześniowej. Do niemieckiego oficera podbiega szeregowy i mówi: Panie Hauptmann, melduję posłusznie, że mój czołg wykrył polskie działo. Gratuluję, Fritz. A dlaczego przybywacie z meldunkiem pieszo? Melduję, Herr Hauptmann, że to działo wykryło również mój czołg. Tak, moi drodzy, i tym dowcipem kończę dzisiejszy odcinek. Komu się podobało, poproszę o lajka, suba i puknijcie w dzwoneczek. Pamiętajcie, wypoczywajcie, korzystajcie z pogody, słońca. Ja wam życzę dobrego weekendu. Bye!